Dzień dobry. Jest 14 kwietnia 2025 roku. Ja się nazywam Jacek Uryniuk, a to jest CashlessExpress. Zaczynamy od najważniejszych informacji z ubiegłego tygodnia. Właściciel Velobanku jeszcze w tym miesiącu może ogłosić przejęcie detalicznej części Citi Handlowego. Mowa o amerykańskim funduszu Cerberus. Z nieoficjalnych informacji wynika, że negocjacje na temat transakcji są na ostatniej prostej, a Cerberus może zapłacić za detal handlowego około 1,5 miliarda złotych. W wyścigu o zakup aktywów amerykańskiego banku w Polsce ma brać udział jeszcze inny fundusz, właściciel Nestbanku. Jednak jak wynika z informacji serwisu Business Insider, faworytem do przejęcia jest właśnie Cerberus. Jeszcze tylko do środy 16 kwietnia przyjmujemy zgłoszenia do tegorocznych nagród Cashless Fintech. W tym roku kapituła wybierze zwycięzców w trzech kategoriach, czyli projekt Fintech, osobowość Fintech oraz Fintech Roku. Zgłoszenia prosimy nadsyłać na adres kontakt@cashless.pl, podając imię i nazwisko lub nazwę kandydata lub kandydatki, nazwę kategorii, w której się chce dany podmiot zgłosić oraz uzasadnienie. Więcej informacji na ten temat w serwisie cashless.pl. Polcard podał pierwsze dane dotyczące liczby transakcji w usłudze Cash to Card. To usługa zwana inaczej wpłatą na kartę, a pozwala na zdeponowanie gotówki na rachunku bankowym za pośrednictwem terminala płatniczego w sklepie. Z informacji Polcardu wynika, że w całym ubiegłym roku użytkownicy kart wpłacali w ten sposób pieniądze na swoje konta 1,5 miliona razy, a tylko w pierwszym kwartale bieżącego roku już 600 tysięcy razy. Usługę Cash to Card traktuje się jako rozwiązanie uzupełniające dla bankomatów i kas w placówkach bankowych. Fundacja Polska Bezgotówkowa będzie promować płatności Click to Pay. Wiosenna edycja kampanii informacyjnej przygotowanej na zlecenie fundacji właśnie ruszyła i potrwa do końca czerwca. Edycja jesienna ruszy we wrześniu i potrwa do końca listopada. Click to Pay to nowy standard płatności kartami w internecie, umożliwiający rezygnację z każdorazowego podawania danych zawartych na plastiku. Działa dla kart Mastercard i Visa i obecnie dostępny jest dla sklepów internetowych korzystających z bramek płatniczych AutoPay, PayU, Przelewy24 i TPay. Bank Santander w Polsce może zostać wystawiony na sprzedaż. Jak doniosły zagraniczne media, Hiszpanie analizują różne scenariusze dla swoich aktywów w Polsce, a jednym z nich jest pozbycie się akcji naszego banku. Oficjalnie nikt tych rewelacji nie skomentował, ale nie jest tajemnicą, że hiszpański bank chce skoncentrować się na rozwoju w obu Amerykach. Przedstawiciele Santandera zapowiadali już, że może się to odbyć kosztem zmniejszenia zaangażowania w Europie, na przykład w Polsce.
Rząd przedłuży vacatio legis na przepisy regulujące działalność kantorów internetowych. Pierwotnie planowano, że okres ten wynosić będzie zaledwie 3 miesiące. W trakcie konsultacji społecznych rząd zgodził się wydłużyć vacatio legis do pół roku. Jednocześnie utrzymano okres przejściowy, w trakcie którego istniejące kantory będą mogły działać na dotychczasowych zasadach, o ile złożą do Komisji Nadzoru Finansowego wnioski o licencję Krajowej Instytucji Płatniczej lub wpis do rejestru małych instytucji płatniczych. Firma Quanti została uznana insurtechem roku 2025. Zdecydowała tak kapituła powołana przez Cashless.pl. Zdobywcę tytułu ogłosiliśmy podczas kwietniowego wydarzenia z cyklu Cashless Breakfast, które w ubiegłym tygodniu odbyło się w Warszawie. W trakcie śniadania zaprezentowaliśmy również raport na temat insurtechów działających na polskim rynku. Do tego tematu wrócimy jeszcze w dalszej części dzisiejszego programu. Szwedzki fintech Klarna zawiesił swoje plany debiutu giełdowego na giełdzie w Nowym Jorku. Prezeska Europejskiego Banku Centralnego Christine Lagarde wezwała do przyspieszenia prac nad uniezależnieniem Unii Europejskiej od amerykańskich i chińskich organizacji płatniczych. Podczas negocjacji koalicyjnych po wyborach w Niemczech partia SPD zaproponowała, by w umowie koalicyjnej znalazł się postulat wprowadzenia u naszych zachodnich sąsiadów obowiązku przyjmowania, obok gotówki, także płatności elektronicznych. Bank Litwy nałożył na Revolut Bank 3,5 miliona dolarów kary za niedociągnięcia w procedurach przeciwdziałania praniu pieniędzy. Na polskim rynku pojawiły się pierwsze karty płatnicze bez paska magnetycznego. Z kart tego rodzaju mogą korzystać na przykład klienci fintechu Allegro Pay. Kiedyś pasek był nieodzownym elementem każdej karty, ponieważ to na nim zapisane były wszelkie informacje konieczne do przeprowadzenia transakcji w terminalu lub bankomacie. Dziś jednak większość kart posiada mikroprocesory, które pozwalają przechowywać dane o wiele bezpieczniej. Nie można ich na przykład skopiować w procesie tzw. skimmingu. Paski jednak z reguły wciąż są na kartach, bo w niektórych krajach cały czas używa się ich do płatności czy wyjmowania gotówki. Mastercard już zapowiedział, że do 2033 roku całkowicie wycofa z użycia karty z paskami magnetycznymi. Zapraszamy Państwa na rozmowę z naszym gościem, którym dzisiaj jest Dariusz Mazurkiewicz, prezes Polskiego Standardu Płatności, czyli operatora Blika. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Ja mam pytanie o to, co się w minionym tygodniu wydarzyło, a mianowicie prezeska Europejskiego Banku Centralnego Nadmieniła, czy wezwała, można powiedzieć, do przyspieszenia prac nad instytucją, która miałaby uniezależnić Europę od amerykańskich, chińskich organizacji płatniczych. No ale przecież takie instytucje, można powiedzieć, już funkcjonują w Europie, no bo jest Wero, na zachodzie Europy, na południu jest Europa, no ale jest przede wszystkim Blik, który z tych organizacji, z tego co się orientuję, jest największy pod względem liczby i wartości transakcji. Jak pan ocenia ten krajobraz płatności w Europie i szansę Blika na to, żeby taką alternatywą dla pozaeuropejskich organizacji się stać?
No ja myślę, że warto tutaj podkreślić, w jakim kontekście pani prezes Lagarde tą inicjatywę, czy jakby to zagadnienie podniosła. Ona podniosła oczywiście również w szerszym kontekście, mówiąc o tej niezależności europejskiej w ramach polityki obronności, w ramach Unii Kapitałowej, teraz oczywiście w kontekście handlu. Do tych platform, czy do tych podmiotów, które pan wymienił przed chwilą, mówiąc o Wero, EPI, mówiąc o Bliku, dodałbym również mocno promowaną przez Europejski Bank Centralny ideę, czy sam projekt cyfrowego euro. Jako Blik, tak jak pan słusznie zauważył, jesteśmy systemem, który jest najsolidniej, najmocniej wyskalowany i od dekady jest niezależnym europejskim, w pełni tutaj na naszym rynku kontrolowanym systemem. Jak dobrze pan wie, od niespełna 2 lat podejmujemy się wysiłku umiędzynarodowiania Blika poprzez bardzo konkretne projekty, także internacjonalizacja jest w toku. I odpowiadając już bardzo konkretnie na pana pytanie, tak, oczywiście Blik nie tylko tutaj upatruje dużej szansy, ale wręcz bym powiedział, to jest pewna odpowiedzialność i nawet obowiązek, aby ze swoją własną technologią stanąć w szranki z takimi rozwiązaniami, które dzisiaj, no cóż tu dużo mówić, przez Europejski Bank Centralny są bardziej promowane aniżeli inne. Dzisiaj przede wszystkim postrzegamy ogromną szansę Blika w rozwoju w tej Europie Centralnej i Wschodniej. Tutaj jest bardzo dużo do zrobienia i to jest nasze, bym powiedział, takie macierzyste miejsce. Chcemy oczywiście zawalczyć o całą Europę. Jesteśmy tutaj w toku i będziemy bardzo mocno apelować o tak zwany, po angielsku pięknie mówi się, level playing field. Wszystkie szanse równe na tym rynku europejskim. Wykorzystamy tą szansę.
Jakby pan był w stanie ocenić te szanse?
Wszystkie europejskie platformy cyfrowe póki co są platformami lokalnymi.
Mhm.
Jest bardzo niewiele inicjatyw polegających na tym, iż te platformy lokalne zaczynają swoją technologię umiejscawiać poza swoim macierzystym rynkiem.
Nasze często opisywane projekty słowackie i rumuńskie to są pierwsze projekty w Europie, w którym rynek macierzysty czy rozwiązanie rynku narodowego zaczyna być dostarczane na pozostałe rynki.
Tak.
Takie same szanse powodzenia jak dowolna inna platforma, która w chwili obecnej zaczyna takie ambicje międzynarodowe budować. Ekspansja zagraniczna musi być w sposób umiejętny połączona z umiejętnością interoperacyjności czy łączenia swoich infrastruktur z innymi platformami. Już tak mówiąc bardzo konkretnie, Europa, którą pan tutaj wspomniał, postrzegamy jako bardzo istotną platformę integrującą wiele rynków europejskich dzisiaj i my z naszym krajowym Blikiem, z aspiracjami właśnie tutaj regionalnymi nie możemy pozostać obojętni. Już zadeklarowaliśmy chęć dołączenia do Europy i bardzo konkretne czynności czynimy w takim celu, aby każdy użytkownik Blika w tak samo wygodny sposób, w jaki korzysta dzisiaj z Blika na rynku krajowym, mógł również do swojego odbiorcy, który funkcjonuje na rynku portugalskim, hiszpańskim czy też włoskim, bo taki jest potencjalnie dzisiejszy zasięg, ale jesteśmy przekonani, że ten zasięg będzie się poszerzał w nadchodzących miesiącach. I jesteśmy tutaj takim animatorem, aby Europa nie tylko o Polskę, Słowację, Rumunię, tam gdzie jesteśmy już na ten moment, zaczynamy być obecni, ale również poszła na północ. Takie ambicje tutaj Europie będą przyświecać, jesteśmy co do tego przekonani. Jesteśmy takim zwornikiem łączenia południa z północą. Nikt nie czeka na EPI. Nie możemy być samotną wyspą w tym obszarze płatności P2P. Natomiast absolutnie oddzielamy jako Blik płatności detaliczne, w których oczywiście w szczególności myślimy o e-commerce. Uważamy, że budowanie rozwiązań polegających na interoperacyjności w e-commerce nie mają większego sensu biznesowego.
Ale czy ja dobrze pana zrozumiałem, że Blik jak gdyby zadeklarował chęć integracji z platformą Europa?
Blik zadeklarował tą chęć. Natomiast to, co myślę w nadchodzących tygodniach będzie miało miejsce, to myślę już taka bardzo duża konkretyzacja tej właśnie deklaracji. Czyli jeszcze raz powtarzam, przelanie Blikiem natychmiastowo środków do przyjaciela, członka rodziny, który mieszka w Madrycie i korzysta z banku BBVA, Caixa czy Santandera. I również w drugą stronę. W sytuacji, w której jedziemy na wakacje do Madrytu czy do Barcelony i widzimy lokalnego grajka zbierającego na lokalny numer telefonu jakieś pieniądze, natychmiastowa możliwość realizacji takiej transakcji. I to jest dla nas zadanie, które jest bezwzględnie niezbędne. Prowadzimy i nie prowadzimy tego typu projekt w chwili obecnej. On publicznie być może nie ujrzał światła dziennego, dlatego że jesteśmy w bardziej, albo inaczej, nie został w taki bardzo solidny sposób zakomunikowany. W nadchodzących tygodniach, w szczególności w tym okresie majowym, wydarzeń impaktowych. Będziemy chcieli również mówić o tej wizji integracji P2P europejskiej. I jeszcze raz powtarzam, bez czekania na budowę być może nowej inicjatywy inicjowanej przez Europejski Bank Centralny.
Jasne. Panie prezesie, musimy kończyć. Bardzo dziękuję za te informacje i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo. Powodzenia.
Sprawdźmy, co się działo 14 kwietnia w latach poprzednich. W 2022 roku polscy menedżerowie na czele z Ewą Wernerowicz przejęli firmę Vivus od podejrzewanej o związki z Kremlem grupy For Finance. W 2021 roku Revolut ogłosił, że zmieni numery rachunków bankowych klientów z Polski w związku z przejściem z brytyjskiej na litewską licencję. W 2016 roku Sejm przegłosował ustawę, która obniżyła limit na płatności gotówką pomiędzy firmami z 15 tysięcy euro do 15 tysięcy złotych. Liczbą tygodnia jest 30. Tyle insurtechów działa na polskim rynku. Insurtech to podmiot, który oferuje usługi ubezpieczeniowe przy wykorzystaniu nowoczesnych technologii. Z danych zebranych przez cashless.pl wynika, że na polskim rynku jest właśnie 30 takich firm. To niewiele w porównaniu z krajami zachodnimi, bo na przykład w samej Wielkiej Brytanii jest ich ponad 200. Zdaniem specjalistów nie o to jednak chodzi, aby walczyć o powstanie maksymalnie dużej liczby insurtechów. Ważniejsze, aby te, które są, były wartościowe. I polski rynek należy do tych, na których liczba insurtechów jest stabilna, bo większość z nowo powstałych radzi sobie całkiem dobrze. Cały raport na temat insurtechów jest do pobrania bezpłatnie ze strony cashless.pl. W minionym tygodniu Fundacja Polska Bezgotówkowa rozpoczęła kampanię promującą płatności Click to Pay. Są one oparte o tokenizację. A tokenizacja to A. Płatności kryptowalutami, B. Zastąpienie numeru karty tokenem, C. Umiejętność rozmowy o kartach, D. Zastąpienie karty aplikacją mobilną. A prawidłowa odpowiedź to B. Zastąpienie numeru karty tokenem, specjalnym numerem. Dzięki temu ewentualna kradzież takiego tokenu nic złodziejowi nie da, ponieważ za jego pomocą nie można zapłacić w innym miejscu niż to, dla którego został on wydany, a więc na przykład dla konkretnego sklepu internetowego. W dzisiejszym programie Cashless Express to już wszystko. Mamy nadzieję, że zaproponowana przez nas formuła spodobała się Państwu. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek Cashless Express już wkrótce.